Szymon Miś, witam w 64. piątym z serii Parlamentu Młodych odcinku programu NaPrawdę. Moją gościnią dzisiejszą jest Weronika Kieliba, członkini tego parlamentu szóstej kadencji. Witam Cię bardzo serdecznie.
Również Cię witam.
No to opowiedz coś o sobie, czego szukasz w Parlamencie Młodych, czego szukasz w polityce, że tak powiem.
Mhm. No to tak, nazywam się Weronika i studiuję socjologię na Uniwersytecie Śląskim. Jestem też przewodniczącą Młodzieżowej Rady Miasta Tychy i koordynatorką do spraw Młodzieżowych Rad w Polskiej Radzie Organizacji Młodzieżowych, więc już gdzieś tam w tej polityce młodzieżowej się pojawiałam. Troszeczkę doświadczenia mam. Tego, czego szukam w parlamencie, to na pewno tego, żeby głos młodych był słyszany. Parlament jest do tego idealnym miejscem, no bo jednak faktycznie młodzi tam pokazują, czego chcą na przyszłość i też tematy, jakie w tym roku parlament będzie podejmował, są mi bliskie, szczególnie te związane z psychologią i z opieką psychiczną dzieci i młodzieży. Dlatego, że jakiś czas temu też sama wylądowałam u psychologa, i okazało się, że to wcale nie jest takie proste, a szkoda, bo na pewno powinno być proste, dlatego że to jest problem, który dotyczy tak naprawdę bardzo dużej grupy młodzieży. Więc na pewno to jest taki temat, który w parlamencie będzie mi szczególnie bliski. Co do reszty, to też są świetne tematy, na przykład wykluczania osób niepełnosprawnych, więc myślę, że tutaj w tym zakresie będziemy sobie działać.
Dokładnie, no tym bardziej, że no to jednak są bardzo nurtujące tematy, przede wszystkim właśnie ta psychologia. No bo nie ukrywajmy, po czasach pandemii też przez wojnę w Ukrainie, no wiele osób sobie nie radzi samemu ze swoimi problemami, nie tylko ze swoimi, no bo jednak przytłacza wielu z nas ten świat, że tak powiem, w ciemnych kolorach, najpierw pandemicznych, gdzie nie mogliśmy wychodzić, teraz wojennych, gdzie jednak no, na początku szczególnie każdy z nas się bał, że Putin pójdzie o krok dalej, że nie zatrzyma się w Ukrainie, że Ukraina się nie obroni i pójdzie Putin przez to dalej. No na szczęście tak się nie stało, no ale jednak ten, że tak powiem, niesmak pozostał i te wszystkie problemy natury psychologicznej, no niestety z wieloma osobami, szczególnie młodymi właśnie zostały.
W sensie mi się wydaje, że ten strach jest dalej mimo wszystko, może już jest troszeczkę stłumiony, ale jest. Widzę to po tym, jak rozmawiam ze znajomymi, ten temat jednak się przewija, co będzie dalej, gdzie to się skończy, kiedy to się skończy. No więc to faktycznie nurtuje bardzo osoby młode, a też wydaje mi się, że takim ważnym aspektem, jeśli chodzi o tą opiekę psychologiczną, jest to, żeby szkoły w końcu zwróciły uwagę na to, że uczniowie mają problemy natury psychicznej i to nie jest tak jak x lat temu, kiedy nasi rodzice jeszcze się uczyli, że a jakaś tam depresja, a jakieś coś tam. Nie, to są realne problemy młodzieży i nauczyciele powinni zwracać uwagę na to, że one są, a nie zamiatać je pod dywan. I tak samo psychologowie i pedagogowie szkolni. To powinno być naprawdę na wysokim poziomie, a niestety widzę z doświadczenia, że nie jest. A szkoda, bo ci uczniowie nie mają gdzie szukać pomocy, co u psychologów prywatnych, nie każdego na to stać, to jest naprawdę drogie. Przecież te wizyty kosztują ponad 100 zł za jedną wizytę, a wiadomo, jedna wizyta to nie jest cała terapia. Więc naprawdę mało kogo na to stać, a na NFZ się czeka, czeka i czeka, więc pod tym kątem w ogóle nie dziwi mnie to, że mamy tak duży przyrost samobójstw wśród dzieci i młodzieży. Jest to przerażające, ale to są skutki tego, jak działa system.
No niestety właśnie taki jest problem, no i mam nadzieję, że to zostanie rozwiązane, jeżeli nie w tej, no to w następnej kadencji Sejmu, już nie Parlamentu Młodych, no bo to na pewno, bo jednak młodzi ludzie na to patrzą bardzo dobrze, ale w kadencji Sejmu. No właśnie, no tak cię zapytam.
Mam nadzieję, że w końcu ktoś nas posłucha pod tym kątem.
No właśnie, bo przypomnij, który ty jesteś rocznik?
01.
No, czyli już teoretycznie byś mogła startować w tych wyborach parlamentarnych. A powiedz mi, widziałabyś się gdzieś w polityce dalej, nie wiem, w jakiejś konkretnej partii, czy jeszcze młodzieżówce, czy raczej nie ciągnie cię do wielkiej polityki, takiej dorosłej, że tak powiem, zawodowej?
W teorii tak. Ciągnie mnie bardziej do polityki samorządowej w moim mieście na ten moment, bo nie jestem w stanie powiedzieć, co będzie za kilka lat, bo kilka lat temu wydawało mi się, że nie ma opcji, żeby być w Młodzieżowej Radzie, a już żeby być jej przewodniczącą, to w ogóle. Więc mi się to faktycznie zmienia i też mam wrażenie, że do mnie bardzo pasuje takie przysłowie jak apetyt rośnie w miarę jedzenia. Więc nie wiem, co będzie za te parę lat. Na ten moment raczej lokalnie, ale działając też w Promie, mam wrażenie, że troszeczkę mam wpływ i na tą politykę młodzieżową krajową, no bo jednak PROM to jest organizacja ogólnokrajowa.
Dokładnie, ale widzisz tak się konkretnie jakąś partię, czy raczej tak nawet samorządowo nie za bardzo gdzieś tam, gdzieś ci jakiejś partii najbliżej obecnie, że tak powiem, obecnej w polityce?
Obecnie do żadnej z partii nie jest mi jakoś szczególnie blisko, bo ja jestem osobą, która z każdej partii wzięłaby po trochu i połączyła, więc raczej te takie bardziej lokalne komitety, jeśli już.
Rozumiem, no takich ludzi też nam potrzeba, bo jednak lokalne społeczności też są bardzo ważne. Dziękuję Ci serdecznie, Weroniko, za rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo.
Moją gościnią była dzisiaj Weronika Kieliba, przewodnicząca Młodzieżowej Rady Miasta Tychy. Dziękuję Ci jeszcze raz bardzo serdecznie.
Również Ci bardzo dziękuję.
I ja zapraszam na kolejne odcinki. Jest to odcinek piątkowy, więc dopiero, znaczy jutro będzie zbiór tych wszystkich 5 odcinków, więc zapraszam na sobotę oraz na poniedziałek z kolejnym odcinkiem programu NaPrawdę i z uczestnikami Parlamentu Młodych szóstej kadencji. Zapraszam na moje media społecznościowe, na bloga naprawdę.blog, bo wreszcie będzie być może coś się w nim działo, jak będę miał więcej czasu. A teraz dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
A ja też chciałam serdecznie zaprosić, bo naprawdę będą bardzo ciekawi goście, którzy mają wiele do powiedzenia.
Dokładnie, już się o tym przekonałem, chociażby nagrywając 4 poprzednie odcinki, także hulaj dusza piekła nie ma, jak to mówią.
Ja się przekonuję z każdym dniem, będąc w parlamencie.
Dokładnie. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć. Miłego weekendu.
Cześć. Okej.
Oglądaj Nieobiektywnie oraz program NaPrawdę na kanale i podcaście Spotify. NaPrawdę na YouTubie i Spotify. Subskrybuj kanał, kliknij łapkę w górę, udostępniaj ten oraz inne odcinki. Do zobaczenia.